Yo, siemaneczko, ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. E, jak wiecie, dzisiaj wystartował oczywiście E U sześć, czyli najnowszy europejski serwer z numerem sześć. Kodzik na ten serwer to oczywiście Ajgowski myślnik E U sześć. Co nam daje? Daje nam nie, miksturkę nieśmiertelności, daje nam jeszcze e, wierzchowca i sto szczęśliwych monet. E, na początku dzisiejszego odcinka może najpierw s-, sprawdzimy, zobaczymy sobie właśnie, jak wygląda start, e, na E U sześć, czyli ten pierwszy dzień. Potem jeszcze, e, musimy przejść do bardzo ważnej kwestii nowej klasy, czyli nekromanty, bo już zakończyły się, e, zakończyło się losowanie, zakończyło się głosowanie, o tak, głosowanie na, e, na to, jakiego skilla chcielibyście zobaczyć u nekromanty. Tak więc jestem ciekawy, czy to akurat ten skill, napiszcie w komentarzu, czy akurat też głosowaliście na tego skilla, który został wybrany. Ja naprawdę nekromanty nie mogę się doczekać. Jak widzicie, mamy dwudziesty szósty poziom na naszym zwi-, zabójcy. W tym momencie miejsce siedemdziesiąte. W twierdzy już mamy wszystko tutaj, elegancję Francję, elegancję Francję. E, teraz tak, jeżeli chodzi o klejnoty, to no, mm, zaraz sobie zobaczymy, jak to e, wygląda, jeżeli chodzi o gildię. Mamy teraz tylko czterdziestu trzech rycerzy, no to nawet powiem szczerze, no to nie ma sensu w tym momencie kopać tych klejnotów i szukać. E, wykopałem sobie jednego i daję tylko plus trzydzieści, tak więc to nie jest zbyt dużo. E, mam nadzieję, jest godzina dwudziesta, tak więc mam nadzieję, że jeszcze tutaj gildia troszeczkę pociśnie i szybciutko nadrobimy i będzie można wbić sobie wyższy level. Mam nadzieję, że może dzisiaj trzydziesty nam pęknie, tak więc czekamy. Tutaj widzicie, jeszcze sporo osób nie dokończyło, mam nadzieję, tak, na pewno nie dokończyło ławki, e, no i jeszcze tej twierdzy tutaj nie mogą sobie budować, tak więc tych rycerzy jest naprawdę mało. E, myślę, że jak już będzie setka, ponad setka, no to będzie fajny wynik na pierwszy dzień. W tym momencie jest średni poziom szesnasty, ale to tak jak mówię, zobaczcie, jeszcze pełno, pełno, pełno graczy nie zrobiło awki. Gildia zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. Gra zabójcą pierwszy dzień, e, co mogę powiedzieć? Jak wiecie z poprzednich odcinków, ja naprawdę jakiś miałem taki wstręt do tego zabójcy, nie chciałem nim w ogóle grać. Po pierwszym dniu jestem zadowolony, jest ok, nie poszło jakoś tam nie wiadomo ile grzybków na ten, na ten dwudziesty szósty poziom. Klaserek, y, tutaj od razu się przyznam, troszeczkę odpuściłem, jest trzydzieści pięć procent, spokojnie mogłem ponad czterdzieści, mo-, powinienem ponad czterdzieści w tym momencie sobie wbić, tak więc zaraz może przejdziemy sobie na arenkę. Mm. Te gemy, tak jak mówię, na razie odpuszczam, nie ma sensu kopać w, e, wiecie, w tym momencie, jak mamy tylko czterdziestu rycerzy. E, może zrobimy sobie jakieś takie rozgrzewkowe grzybki, ale sobie sprawdźmy, jak tutaj wygląda. Kopalnie Glory mamy zero trzydzieści, tak więc gdzieś tam w tych kopalniach Glory e, mała jakaś tam szansa jest. Może akurat przy odcineczku oczywiście musimy spróbować przynajmniej zobaczyć, czy nam się, e, uda. Tak więc no, takie trzydzieści, może trzydzieści, czterdzieści grzybków zobaczymy. To za bardzo mi już nie da tutaj jakiegoś tam kopa, tak więc dwudziesty szósty i pół. Dobra, dwadzieścia sześć i pół, dwadzieścia sześć i pół. No nie, teraz przydałyby się już tak. Przydałyby się już gemiki. Tak więc no, nie zostaje mi nic innego, tylko wiecie, ja mam zawsze taki kurde, taką, e, takiego siąda, jak to się mówi, że ja już, już, już najlepiej, nie jest dwudziesta, to już bym chciał nabić jak najwyższy poziom, no ale no niestety w tym momencie nas to e, blokuje, tak więc tu nie poszalejemy, ale zobaczymy, może w sali chwały nam się da troszeczkę wyżej e, dojść. Tutaj zwiat. Dobra, i może, może akurat zapolujemy na kogoś, kto będzie dawał fajnego golda? Nie, chyba tu, o. Ło, ale dostaniemy po dupie. Oj, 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 jak po dupie podostaliśmy teraz. Bo tu oni mają już wszyscy, wiecie co, oni już wszyscy tu mieli gemy. O kurde. Ło kurczury, patrzcie, nic. Dobra. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, tu już od wszystkich dostajemy w łeb. Patrz, co się dzieje z tym zabójcą jest teraz, matce. dwudziesty szósty Demon Hunter. Dobra. Eee, czyli tak, w tym momencie mamy, no i w jakimś tam top setce jesteśmy. Eee, zobaczcie sobie, trzydziesty trzeci poziom ma w tym momencie Universe. Universe ma trzydziesty trzeci poziom, oczywiście Demon Hunter, ale na pierwszym miejscu jest Zwiadowca na dwudziestym dziewiątym poziomie. No już Heroes Voice, myślę, że to będzie taka mocna gildia. E, System of Fun tutaj też, Blackout tutaj jako trzecia gildia, może nawet też nieźle iść. My też, patrzcie tutaj Zaku, e, dwudziesty szósty, dwudziesty dziewiąty Nero, tak więc też mamy w top pięćdziesiąt graczy. Będzie fajnie, będzie tutaj zacięta walka, ale już po tym starcie mogę stwierdzić, że to na pewno nie będzie tak mocny serwer jak jakiś poprzedni, nawet jak E U pięć moim zdaniem, tak, to już to widać na pierwszy rzut oka. Tak więc będzie to spokojna gra, ale tak jak powiedziałem, ja tutaj nie, nie planuję długoterminowej zabawy. Chciałem sobie po prostu przetestować tego zabójcę, tak więc troszeczkę grzybków oczywiście musimy tutaj przepalić, żeby wyrazić swoją opinię. Nie wiem, bijemy może dwusetny, może trzysetny level, zobaczymy, jak to nam będzie tutaj szło, ale mordeczki, przejdźmy sobie do tego, o czym miał być dzisiejszy odcineczek, czyli o nekromancie, która Który skill wygrał? Mordeczki, wygrał e, to przywołanie tych patałachów, pachołków, e, czyli przywołanie tych małych kościotrupków. Ten skill właśnie wygrał, czyli tak jak wam wspominałem już wtedy, jak byliśmy na serwerze beta, to jest taki troszeczkę podobny do Barda, ze względu na te właśnie nawet tutaj, wiecie, tu będą nutki, a tu mamy te, e, te piąstki takie, tak? I zobaczcie, tutaj jest przywołany ten, e, ten kościotrupek u boku, gdzieś tam po lewej stronie na dole naszej postaci. Będzie to wyglądało naprawdę fajnie. Zobaczymy, bo może oczywiście, wiecie, jeżeli chodzi o te e, animacje, to może coś jeszcze tutaj zmienią. Zobaczymy, zobaczymy. E, ale no ja jestem zadowolony, bo ja też, tak jak wam wspominałem, mi się ten skill bardzo podobał. Może być ciekawy, będzie to fajne e, nawiązanie, wiecie, nekromanta, no to przywołuje jakieś tam kościotrupy, tak więc idealnie, no nie wyobrażałem sobie innego skilla e, nekromanty. Ja naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy tą klasę e, już wypuszczą.
E, a podsumowując, no dzisiaj taki odcineczek tylko i wyłącznie właśnie, e, o całokształcie, czyli po wszystkim, jak już sobie coś tutaj przeklikaliśmy, teraz tak jak mówię, mamy na, niestety bloka, tak więc nic nie pozamykamy. Podsumowując, moim zdaniem E U sześć fajny serwerek, aczkolwiek nie jest to tak mocny jak na przykład właśnie E U pięć czy, czy, czy jakiś inny, e, poprzedni, przynajmniej ja mam takie odczucie o godzinie dwudziestej trzydzieści, bo jeszcze wiecie, jest jeszcze trzy i pół godzinki, tak więc wszystko może się wydarzyć, może ktoś się odpali, tak? E, po pierwszym dniu jestem z zabójcy zadowolony. Dzięki wielkie za dzisiaj. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.